To jest program Otwarta Antena. Mateusz Borys, dobry wieczór. Morderstwo 39-latki z Gortatowa, rozszerzone samobójstwo w Stęszewie, tragedia z Puszczykowa czy bestialskie zabójstwo pięciolatka na Łazarzu. To tylko kilka z ostatnich tragedii w Wielkopolsce, o których usłyszała cała Polska. Dziś w programie Otwarta Antena spróbujemy dowiedzieć się, dlaczego dochodzi do tego typu zbrodni. Państwa i moimi gośćmi są Katarzyna Pankiewicz, psychoterapeuta. Dobry wieczór.
Oj.
Mamy pewne problemy techniczne. Do pani Katarzyny na pewno jeszcze wrócimy. Bez problemów technicznych dotarł do naszego studia Maciej Szuba, były komendant poznańskiej policji, a obecnie prywatny detektyw.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie Macieju, dobry wieczór, pani Katarzyno. Mam nadzieję, że teraz już będziemy się wszyscy słyszeć. Zachęcamy państwa również do telefonowania do studia, bo to jest program Otwarta Antena 61 221 2222. Pytania i komentarze można również zostawić w komentarzu pod transmisją naszego programu na Facebooku. Drodzy Państwo, zacznijmy od sprawy 39-latki. Najpierw jej zaginięcie zgłosił sam mąż, a później się okazało, że to ten mąż tę 39-latkę zabił. W jaki sposób policja w sumie dość szybko dotarła do tak drastycznego finału tej sprawy?
Znaczy jedni mówią, że szybko, drudzy mówią, że to długo trwało. Natomiast ja bardzo się cieszę, że policjanci zadziałali bardzo sprawnie. Wykluczyli wszystkie inne poboczne wersje, które trzeba założyć na początku takiej sprawy. Zwróćmy uwagę na to, że od początku nie było zwłok, więc traktowano Natalię jako osobę zaginioną i podejmowano czynności poszukiwawcze. Przecież były nawet jakieś głosy, że widziano ją gdzieś w Pendolino, że była w towarzystwie jakiegoś ciemnoskórego, który prawdopodobnie nafaszerował ją narkotykami. Wersji było co niemiara. Natomiast na całe szczęście <clears throat> policjanci bardzo racjonalnie do tego podeszli. Uznali, że trzeba zająć się chyba najbliższym otoczeniem, w tym przypadku mężem. Zresztą wiele rzeczy na to wskazywały, że jest to osoba, która mogła być zainteresowana zniknięciem Natalii. No i po niteczce do kłębka doszli do rzeczywistego rozwiązania tej sprawy i no, jak się okazuje, ta sprawa miała takie głębsze podłoże, no bo to nie było coś, co się stało nagle i gwałtownie, tylko trwało od jakiegoś czasu. Natalia była związana z innym człowiekiem, on się z tym za bardzo nie godził, różnica wieku w tym również decydowała, on miał swoje urażone ambicje. Z policyjnego punktu widzenia, po odnalezieniu zwłok i właściwie zatrzymaniu małżonka, sprawa jest banalna. Trzeba było tylko przeprowadzić czynności oględzinowe, udokumentować wszystkie ślady, tak żeby już nie było wątpliwości co do tego, odpowiednio przesłuchać podejrzanego. No i tak się też stało i tutaj mówię, ta tajemnica została dość szybko rozwikłana, chociaż jak widzimy codziennie jakieś nowe elementy przybywają, tak? W tej sprawie, że się pojawił jakiś taki quasi-testament, że ona zostawiła to u siebie w pracy, że obawiała się, co się może z nią stać ze strony męża. No, poczekajmy jeszcze chwilę i będziemy już zupełnie mieli stuprocentowy obraz całej tej historii.
Poza kamerą wielu policjantów nieoficjalnie, praktycznie od razu od momentu zaginięcia wskazywało, że tutaj zamieszany może być mąż.
Tak, to nie było dużych wątpliwości. Ja nawet gdzieś tam otrzymałem też wiele sygnałów świadczących o tym, że trzeba się tym panem zainteresować. Były to informacje ze strony otoczenia ich najbliższego. Ludzie wskazywali na pewne no, dysonanse, które gdzieś tam występowały w tej rodzinie, że tam było chyba nie do końca najlepiej, przynajmniej w ostatnim okresie czasu. I tu rzeczywiście, no, po wykluczeniu, po odnalezieniu zwłok, bo tu już wtedy nie było żadnych wątpliwości, co się stało, po wykluczeniu tych wszystkich innych wersji, no, zajęto się rzeczywiście tym panem, no i on nie bronił się za bardzo, bo przyznał się do tego, co zrobił. Zresztą należy on do tego typu, to pani Katarzyna nam powie, że to należy do tego typu sprawców, którzy jak już go złapią, to ja już miałem w swojej historii takie przypadki, kiedy został ujęty zabójca, mówi, na całe szczęście zatrzymaliście mnie, zeszło ze mnie to powietrze i ja teraz już lepiej się czuję. Więc myślę, że on był tego typu człowiekiem, czy jest tego typu człowiekiem, któremu ta zbrodnia, której dokonał, jak ją wyłożył na talerzu, to ulżyła po prostu.
No właśnie, pani Katarzyno, czy zgadza się pani ze słowami pana Macieja, bo wiemy, że mężczyzna, kiedy został zatrzymany, powiedział, że chce najwyższego wyroku kary dla siebie, bo syn mu nie przebaczy.
Jest bardzo dużo emocji i ja rozumiem, że po zabójstwie swojej żony dopiero dochodzi do niego, co zrobił tak naprawdę i dlatego chciałby najwyższego wyroku kary. To się może później u niego trochę zmieniać, natomiast należałoby na całą sprawę trochę popatrzeć inaczej, bo dla mnie to jest taka typowa trochę zbrodnia w afekcie, że pani Natalia już układała sobie życie z kimś innym, bo moja wiedza jest bardzo powierzchowna, bo tylko z tego, co przeczytałam w internecie. I jest różnica wieku między panią Natalią a jej mężem około 20 lat, czy 21. Jest Małżeństwo, które żyje pod jednym dachem, ale nie podjęło jeszcze decyzji o rozwodzie, ale z informacji prasowej wynika, że pani Natalia wróciła do domu po spotkaniu, więc cała atmosfera w domu no, musiała być napięta.
Ja się tak zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo Adam R., który został zatrzymany właśnie w tej sprawie i przyznał się do zabójstwa swojej żony, no to człowiek, który ma 60 lat, więc już swój wiek jakiś ma.
Więc tak.
Niewiele wiemy na temat jego przeszłości, no ale wszystko wskazuje na to, że nie dopuszczał się tego typu czynów wcześniej czy jakichś innych przestępstw. Co się dzieje z człowiekiem, że po 60 latach życia nagle decyduje się na tak drastyczny krok?
Znaczy, trzeba popatrzeć na jego małżeństwo. No, jego małżeństwo się ma rozpaść. Nie wiem, jak to było, bo nie znam szczegółów sprawy, ale w niektórych prasowych doniesieniach było, że pani Natalia decydowała się o tym, że sprzeda dom, będzie kupowała dwa mieszkania. Być może on się z tym nie zgadzał, że jego życie, jego perspektywa 60-letniego człowieka i rozpadu życia, jego standardu życia i komfortu, no, była dla niego bardzo dużym dyskomfortem.
Zwróćmy uwagę na to, że tam jeszcze jest 10-letnie dziecko, i z którym być może jest on związany i nie mógł się prawdopodobnie z tym pogodzić.
To prawda.
To jest taka właśnie zbrodnia w afekcie spowodowana jakimś uniesieniem w pewnej chwili. On się do tego nie przygotowywał. To z całą pewnością, gdyby się przygotowywał, przygotowałby miejsce do ukrycia zwłok. On to robi potem ad hoc.
Oczywiście.
On bierze zwłoki, wrzuca do samochodu, jedzie i właściwie w pierwszym lepszym jakimś tam miejscu, gdzie mu się skojarzyło, że no może trochę będą tych zwłok szukać i to coś odwlecze w czasie, ale on też nie wiedział, co to odwlecze w czasie. To było takie, właściwie taka walka ze samym sobą. No po prostu zrobił to pod wpływem impulsu, danej chwili. Także to nie jest killer, to nie jest człowiek, który zabija z zimną krwią. Tam zresztą z tych opisów, które do nas dotarły, to też wynika, że to była jakaś sprzeczka, kłótnia w kuchni. Uderzył ją, być może nieszczęśliwie jeszcze upadła, być może coś próbowała mu jeszcze powiedzieć. Proszę zwrócić uwagę, że to jest jednak też pewna interakcja między ofiarą a sprawcą. Ona być może coś jeszcze mówiła, może próbowała go, że tak powiem, upokorzyć. Nie wiemy tego, bo tego nikt nie nagrywał, więc to jest tylko kwestia tego, co on powie, jak on sobie to przypomni, bo jestem przekonany, że on szczegółów takich stuprocentowych nie pamięta, po prostu ma prawo do tego.
Pani Katarzyno, do pani mam teraz pytanie, bo tak jak pani słusznie zauważyła, są kolejne doniesienia medialne w tej sprawie. Między innymi pojawiły się takie informacje, że Natalia obawiała się swojego męża, że stworzyła testament, nawet napisała list. Jeżeli coś złego mi się stanie, to winny będzie mój mąż. I zastanawiam się, pewnie pani Natalia tą tajemnicę zabrała ze sobą do grobu, ale dlaczego boimy się zawiadamiać służby, że nasze życie może być zagrożone? Pani Natalia zdawała sobie z tego sprawę, a jednak nie poinformowała organów ścigania, że coś jej może grozić.
To znaczy, to jest typowy schemat, że my się cały czas wahamy, żeby poinformować organy ścigania, bo nam się wydaje, że czujemy, to znaczy jesteśmy zagrożeni, ale posiadamy jakiś wewnętrzny wstyd, żeby pójść do organów ścigania i poinformować,
No to niech położy go z tyłu, będzie lepiej.
Tak, słyszymy panią.
albo zadzwonić na infolinię i gdzie mogę uzyskać pomoc i przynajmniej porozmawiać z psychologiem, jak zachować się w takiej sytuacji.
Proszę kontynuować.
Już nie mówiąc o tym, że jeżeli jest taka sytuacja, to ja bym doradzała wyprowadzkę z mieszkania w sytuacji dużego konfliktu.
Okej, czyli...
Ja tylko też pozwolę sobie, mimo że nie jestem psychologiem ani psychoterapeutą, pozwolę sobie zwrócić uwagę na to, że ludzie się po prostu krępują pewnych sytuacji, które dotyczą ich otoczenia, ich domu.
Oczywiście.
Ona nie chciała się jakby z tym wylewać na zewnątrz i właściwie była taka w takiej dziwnej pozycji, że no właściwie powinna, bo jak stwierdzamy, powinna komuś z kimś się podzielić tym problemem, jeżeli się obawiała rzeczywiście, pójść do dzielnicowego. No, dzielnicowy bardzo często jest dzisiaj bardzo młodym człowiekiem i powstaje taki dystans, tak, co mu powiedzieć, że mnie chce zabić, a policjant powie mu, ale przecież nic się nie stało, jeszcze pani nie uderzył, jeszcze pani nic nie zrobił. Jest to bardzo trudne zagadnienie, bo my dzisiaj oceniamy sobie na zimno, mówmy się, tą sytuację i będzie nam łatwo pewne rzeczy wytykać, natomiast tak naprawdę, jeżeli by to dotyczyło każdego z nas, to nie wiem, jakbym postąpił. W każdym bądź razie też bym zalecił to, że w takiej... Natalia była na tyle zamożną kobietą, że ona się mogła wyprowadzić z tego domu w każdej chwili, wynająć sobie mieszkanie, wziąć syna i sobie na razie żyć i załatwiać sprawy rozwodowe zupełnie na innej ścieżce, a nie pod jednym dachem. I wtedy by żyła na pewno. Natomiast podjęła najgorszą, że tak powiem, z możliwych dróg wyjścia, mieszkając z tym mężem, w którym kipiało. On po prostu no, gotował się w środku i to go być może bolało. On miał 61 lat, więc przy dziewczynie młodej, bo można tak powiedzieć, która ma 39, no to ojcem by jej mógł być. Także taka sytuacja bardzo niezręczna, tym bardziej dla, mówię, już faceta, który już jest lekko taki już starszy, już nie jest młodzieniaszkiem.
Jasne.
To znaczy w obecnym czasie nie przytykałabym mu łatki starszy, natomiast na pewno sytuacja dla niego była trudna i upokarzająca, ponieważ wiedział, że jego żona spotyka się z kimś, ma z kimś romans i to był dla niego ogromny dyskomfort.
Nie, nie, absolutnie, nie, nie.
No, trzeba to wziąć pod uwagę.
Tak jest.
W związku z tym ja uważam, że jeżeli mamy taką sytuację mocno konfliktową, to należy też zadbać o swoje bezpieczeństwo, ale w sposób taki, że no, ma pan rację, być może dzielnicowy młody nie zrozumie, bo nie ma podstaw do ingerencji. Ale można, że tak powiem, podjąć działania, że skoro mam romans, jestem z kimś związana, moje małżeństwo podejmuje decyzję, że się ma zakończyć, no to też podejmuję decyzję w swojej sprawie, żebym zapewniła sobie bezpieczeństwo. Bo tak jestem cały czas w konflikcie.
Jasne, drodzy Państwo. Drodzy Państwo, żeby ta dyskusja miała też jakiś taki walor edukacyjny, no mamy dzisiaj w studiu specjalistów i w przypadku pani Natalii mówicie Państwo, że ona mogła się wyprowadzić, ale wiele osób nie może się wyprowadzić i nie potrafi przełamać tego strachu. To co zrobić, żeby jednak ten strach jakoś zniwelować, przełamać? Jak pani pomaga swoim pacjentom?
To znaczy ja zawsze uważam, że znaleźć wyjście z sytuacji nawet trudnej zawsze można. Możemy powiedzieć, że nie można, ale ja uważam, że można. Mamy Centrum Informacji Kryzysowej i ja mogę po prostu zadzwonić, postarać się poszukać pomocy takiej, jaką mogę znaleźć. Natomiast na pewno najniebezpieczniejsze jest przebywanie w sytuacji zagrożenia.
Tak, jest to trudna sytuacja, bo mówię tutaj, jeżeli ona wyczuwała jakieś zagrożenie, to powinna coś w tym kierunku zrobić. Ona tylko jakby zabezpieczyła się tym listem, ale to nie było zabezpieczenie właściwe, bo to było na wypadek śmierci, a przecież nie o to chodzi, żeby dać się zabić, tak, i żeby wskazać ewentualnie zabójcę.
To nie było zabezpieczenie.
To nie było zabezpieczenie. To rzeczywiście jest trudny problem, ale ludzie powinni sobie właśnie próbować wynegocjować jakby jakąś taką pozycję, która będzie ich zabezpieczała, a jednocześnie uspokajała drugą stronę. Rzeczywiście jest to na pewno bardzo trudne. Tutaj od tego mamy psychologów, którzy nad tym pracują z ludźmi i którym pomagają, więc tu też nie ma co uniknąć. Nie wiem, czy ona była u psychologa na przykład. Tego nie wiemy. Czy ona korzystała z pomocy. Przecież wykształcona młoda kobieta powinna się poradzić kogoś, kto jest fachowcem w tej sprawie. I tutaj też popełniła błąd, nie ukrywajmy.
Pani Katarzyno, do pani mam pytanie. Dlaczego akurat ta zbrodnia stała się taką bardzo medialną sprawą? Media nią żyły. Trwały poszukiwania zaginionej Natalii i cały czas z każdym kolejnym dniem pojawiają się nowe informacje. Nie każdą zbrodnią się przecież tak mocno interesujemy.
No ale to jest taka zbrodnia, no jakby w ujęciu, że to jest młoda kobieta dająca sobie dobrze radę, mieszkają w osiedlu pod Poznaniem, piękny dom. No i może dlatego, że to nie była rodzina patologiczna i możemy pokazać, że w każdej rodzinie może dojść do zbrodni, zbrodni w afekcie. No, pamiętają Państwo zapewne zbrodnię, w której zginął pan Andrzej Zaucha, który również miał romans z żoną Francuza, no i Francuz przyszedł i zastrzelił i żonę, i pana Andrzeja Zauchę.
No, takich przypadków jest dość dużo w naszej historii.
I wtedy jest to bardziej medialne. Media lubią, że tak powiem, takie sytuacje, bo dużo można o tym powiedzieć, jest ciekawe, ludzie oglądają. No, to zwiększa też oglądalność.
A po drugie, od początku nie było wiadomo tak naprawdę, co się stało. Bo przecież, tak jak powiedziałem, były różne wersje z uprowadzeniem, ale nikt się o okup nie zwrócił i tak dalej.
No tak, ale w takiej sytuacji...
Policja robiła swoją pracę, bo musiała wyczyścić jakby to przedpole i potem zajęli się właściwym tropem, który no, zakończył sprawę dla policjantów i prokuratury z sukcesem, tak? A medialnie, no to media zawsze będą o tym mówiły.
No tak, ale pan przyzna, że zazwyczaj podejrzewamy członków rodziny w pierwszej kolejności.
No, bierze się to pod uwagę, tak.
Taka była sytuacja, jeżeli jest mąż, jeżeli jest rozpad związku, jeżeli mamy sytuację różnicy wieku. Tak samo było z mamą Madzi. Przecież żyła tym cała Polska, po czym okazało się, że najbliższa osoba jest w to zamieszana.
No tak to jest. To nie jest nic nadzwyczajnego w każdym bądź razie.
No właśnie, zastanawiam się, czy nie jest nic nadzwyczajnego, bo mamy przykłady kilku takich bardzo głośnych zbrodni w Wielkopolsce. Całkiem niedawno mieliśmy w Stęszewie zabójstwo rodziców, syn odebrał sobie życie. Mieliśmy w Puszczykowie dramatyczne wymordowanie praktycznie całej rodziny przez ojca. Mieliśmy sprawę na Łazarzu i bardzo często słyszę taką opinię, no kiedyś to tego nie było. I czy rzeczywiście kiedyś tego nie było, czy po prostu się o tym tak głośno nie mówiło?
Ja myślę, że były tego typu sprawy, na pewno były tego typu sprawy, natomiast może rzadziej sprawca popełniał samobójstwo. Tak jak dzisiaj w wielu przypadkach, nawet w tym roku było chyba kilka spraw takich, że ktoś dokonuje zabójstwa swoich na przykład najbliższych tak jak to mieliśmy u nas, i popełnia samobójstwo, po prostu nie wiedząc, co dalej ze sobą zrobić. Dokonuje ukarania samego siebie poprzez to, że odbiera sobie życie. Natomiast sprawy były. To nie jest tak, że to się teraz coś urodziło nowego. Jesteśmy normalnym społeczeństwem. Takie rzeczy zdarzają się w Niemczech, w Hiszpanii, we Włoszech, w Stanach Zjednoczonych.
W każdym kraju.
I to jest jesteśmy normalnym społeczeństwem, co prawda, mówię, jest jakieś takie osłabienie psychiki. Ludzie nie wytrzymują pewnych napięć, pewnych emocji nie wytrzymują, które ich dotyczą. Pojawiają się jakieś problemy finansowe. Zamiast usiąść i naradzić się z rodziną, co zrobić, jakie kroki podjąć, żeby sytuację swoją poprawić, biorą ostateczności, dokonują zabójstwa najbliższych członków rodziny i na końcu popełniają samobójstwo. To nie jest wyjście z sytuacji, broń Boże, wskaźnik dla innych, że tak należy postępować w sytuacjach trudnych.
To jeszcze ostatnie słowo należy do pani Katarzyny.
To znaczy ja się zgadzam, że zbrodnie istniały zawsze. Mamy i to w każdym kraju, i w Stanach Zjednoczonych ich też się dzieje bardzo dużo i czasami się dziwimy, że coś takiego może mieć miejsce. No ale kiedy są jakieś bardzo silne emocje, no to rozwiązujemy w ten sposób problem, a dopiero potem zaczynamy myśleć, co zrobiliśmy.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję.
Tak jak było chyba w zbrodni tego Ukraińca, który zabił żonę i dwójkę dzieci, wypił 20 piw i jeszcze jakieś drinki, po czym zamordował ich i dalej pił.
Tak?
A dopiero później przyjął konsekwencje, wiedział, co zrobił.
No i to jest... No właśnie, alkohol pewnie pomógł mu podjąć decyzję.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dokładnie.
Katarzyna Pankiewicz, psychoterapeuta, oraz Maciej Szuba, były komendant poznańskiej policji, a obecnie prywatny detektyw. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Drodzy Państwo, na koniec jeszcze ważna informacja. Jeżeli potrzebujecie Państwo pomocy bądź wsparcia psychologicznego, można zadzwonić pod numer 872 222 do Centrum Wsparcia dla Osób Dorosłych w Kryzysie Psychicznym. Działa też dziecięcy telefon zaufania Rzecznika Praw Dziecka 812 12 12. Dostępny jest też całodobowy telefon zaufania dla dzieci i młodzieży 116 111, a w sytuacji zagrożenia zdrowia lub życia można zawsze dzwonić pod numer 112. To tyle w otwartej antenie, a już za chwilę na naszej antenie główne wydanie Pulsu Dnia. Do zobaczenia.